Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Wiedźma Jola, znaczy no znana jestem jako Wiedźma Jola, jako wytwórca orgonitów i jaka, jako wielka, praktyczna działaczka um, z prawa naturalnego. Ja chcę najpierw powiedzieć, żeby ludzie dobrze zrozumieli, że prawo naturalne to pierwsze słowo od razu kojarzy się z jakimiś kodeksami, z jakimiś przepisami prawnymi, tu kodeks karny, tu kodeks cywilny, tu K P A i tak dalej, i tak dalej. Tak, to poniekąd jest prawda, ale nie do końca. Dlatego, że prawo naturalne to jest prawo boskie, czyli prawo, które każdy z nas, ludzi, duszowych ludzi, ma zapisane w sobie. To jest właśnie prawo naturalne, czyli to nie jest, to nie jest tylko zbiór ym, wszystkich ym, paragrafów ustaw, tylko to jest styl życia. Co ja mam na myśli? Mówiąc styl życia, od samego początku y, jesteśmy zmanipulowani, jesteśmy straumatyzowani. Zaczyna się to już w łonie, a nawet w łonie matki, a nawet jeszcze, a nawet jeszcze przed, <laughs> powiem szczerze, i zaraz to udowodnię. Więc y, czy na przykład, może ja tobie zadam pytanie, czy twoim zdaniem jest czymś y, normalnym rodzenie przez kobietę w szpitalu? Kiwasz głową, że nie. A ty? Ty? Ja rodziłam, ja zostałam urodzona w szpitalu, moje dzieci zostały urodzone w szpitalu i teraz, i teraz po prostu wiem, że mm, to jest jedno wielkie zło. Tak naprawdę. To jest zrobione specjalnie, żeby traumatyzować nas, ludzi, na dzień dobry. Bo to, że coś nazywamy normalne, znaczy normalne jest, że rodzimy w szpitalu, że dziecko idzie do żłobka, że w wieku siedmiu lat idzie do szkoły i tak dalej, i tak dalej. To w naszych warunkach jest, yy, wydałoby się normalne, prawda? Że idziemy do pracy, że w wieku takim a takim ktoś oczywiście za nas decyduje, ile mamy chodzić do szkoły, ile mamy pracować, kiedy możemy odejść na emeryturę. To nie jest nasza decyzja, to jest decyzja czyjaś, prawda? Nie nasza. I to jest już pierwsze wykroczenie przeciwko naszej naturze, bo to, że coś jest normalne, to nie znaczy, że to jest naturalne. Bo co to jest normalne? To są jakieś normy, które ktoś, nie ja, Gdzieś sobie za mnie ustanowił i ja mam się im podporządkowywać. A ja mówię, jeżeli to są normy, powiedzmy sobie jakieś coś, co nam służy, to ja to przestrzegam. Natomiast jeśli widzę ewidentnie, że coś mi nie służy, ja po prostu to odrzucam. A dlaczego? Przeczytałam książkę, mam ją tutaj, Lwa Tołstoja. To jest książka zakazana, Królestwo Boga w tobie, w Rosji zakazana była. I to, co on napisał, to po prostu no, tak mi jakoś utwierdziło mnie w tym, co ja czynię. Konkretny przykład, zanim ja wrócę do porodu naturalnego, a normalnego, dobra? <laughs> No to bo ja jestem wielowątkowa. Na przykład jest taki przepis, wszyscy go znacie i według mnie on jest bardzo niedobry, że pieszy, jak już jest na pasach, to ma pierwszeństwo. Jak już jest na pasach. Natomiast ja, będąc pie- spieszoną, nie, nie podróżującą samochodem, staram się, jeśli tylko mogę, bo nie zawsze tak jest, nie przechodzić po pasach. Bo co się zadziewa? Co zauważyłam, w dużych miastach co chwila y, są pasy. Jeden przechodzi, drugi przechodzi, za chwilę trzeci i to idą, za przeproszeniem, przepraszam, jak święte krowy niektórzy, bo ja mam pierwszeństwo. Z jednej strony tych pasów, z drugiej strony tych pasów y, stoi rząd, rząd samochodów, prawda? Robią się korki, bo pieszy ma pierwszeństwo. Jeśli tylko mogę, to po prostu staram się nie przechodzić po pasach i ja wtedy jakby no, nie traumatyzuję kierowców, tylko mam narzędzie zwane umysłem, więc popatrzę sobie w prawo, w lewo. Umysłem ocenię moje tak zwane bezpieczeństwo, tak to też nie jest dobre słowo, bezpieczeństwo, bo jestem bezpieczy, to wcale nie jest fajne, ale no okej, niech tak będzie. I przechodzę wtedy, nie stresując kierowców, nie stresując siebie. Ja wiem, że się nie da. Tam jak na przykład jest du- duże miasto, jest skrzyżowanie, prawda? O, światło, to to przynajmniej jest jakieś takie lepsze według mnie. Bo aha, teraz jadą samochody i te, okej, teraz przechodzą piesi, ale ta grupa pieszych się zbiera, prawda? Grupa samochodów się zbiera, a jeśli są tylko same pasy bez tego sygnalizatora, no to patrzcie, co się dzieje. No są korki. I jeszcze mówię, nawet stojąc, przy, ja staram się nie stawać nawet przy pasach, bo już ten kierowca widzi, że ja, a może ja będę chciała przejść, prawda, to już się zatrzymuje, a zanim następny, zanim następny, tak? I się, według mnie tworzą niepotrzebne korki. To jest moje zdanie, dlatego staram się jakby wszystkich traktować tak, żeby nikomu nie czynić krzywdy. Dlatego uważam, że ten przepis, teraz popatrz, yy, są te pasy, tak? I ja jestem na pasach jako pieszy. I na przykład jak kierowca by mnie potrącił, no to wiadomo, że on jest winien, bo ja mam pierwszeństwo. Jeśli nie przechodzę po pasach, tak, no to już zaraz policjant, ale ty masz przechodzić po pasach. Po pasach masz przechodzić. Ja mówię, dlaczego?
I ja w ten sposób dyskutuję. Mówię, ale dlaczego? Proszę, pokaż mi tego, kogo ja skrzywdziłam. Bo to jest dla mnie bardzo ważne. Nie można karać, y, dlatego że ja nie przeszłam po pasach, ja nie wyrządziłam nikomu krzywdy, y, nikomu nie utrudniłam życia, tak? To przepraszam, ale za co ja mam y, zapłacić, tak? To samo jeśli chodzi o przestrzeganie bądź nieprzestrzeganie tego znaku ograniczenia prędkości. Ja mam swój umysł, ja mam swój mózg i ja po prostu wiem, że jeżeli czuję, że no nie ma, jest puściutko, nie ma żadnych zagrożeń i tak dalej, to ja nie muszę jechać pięćdziesiąt, tylko ja wtedy jadę siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, ale mając na uwadze cały czas, czy ja kogoś krzywdzę i czy ja czasami nie stanowię jakiegoś zagrożenia dla moich współbraci, tak? To jest najważniejsze, we właściwy sposób korzystać z narzędzi, jakich mamy, czyli umysłu na przykład, tak? I dlatego, nie dlatego, że ja nie przestrzegam prawa, tylko kieruję się no po prostu zdroworozsądkowym myśleniem. I na przykład to, co jak mnie na przykład ostatnio męża zatrzymała policja, dwóch przemiłych zresztą policjantów, bo to jest bardzo ważne, żeby traktować wszystkich ludzi jak swoich braci, jak swoich, jak swoje siostry, to, że ktoś ma inną wiedzę na dany temat niż ja, to przecież to nie znaczy, że mamy ze sobą nie rozmawiać. I powiem wam z praktyki, co się zadziewa. Zatrzymał policjant, tak, proszę tutaj zjechać, tak. Tutaj mąż popełnił wykroczenie, bo tu wolno jechać pięćdziesiąt, a, a jechał siedemdziesiąt pięć. Ja mówię, tak, tak, zgadza się. Jechał siedemdziesiąt pięć, ale ze słowem wykroczenie ja nie mogę się zgodzić, yy, jako że yy, nie można karać tylko dlatego, że się na przykład coś posiada. Co to znaczy? Ja mówię, widzisz, do tego policjanta, ale ja muszę się od ciebie odsunąć, albo ty się odsuń ode mnie, ponieważ ja widzę, że ty masz broń. Skoro masz broń, to możesz mnie zabić. No możesz czy nie? Skoro masz broń. Ja mówię tak, proszę wobec tego ukarać, teraz posłuchajcie, to jest świetne, każdego mężczyznę. Bo potencjalnie, mając penisa, człowieku masz narzędzie gwałtu. Ale czy ja ci mogę za to karać, że posiadasz penisa? Czy ty musisz kogoś zgwałcić, żeby, żeby zostać ukaranym, tak? To proszę ukarać każdego człowieka, który w kuchni ma nóż. I jest to narzędzie zbrodni? No to możesz poderżnąć gardło albo siekierę, tak? No bo w ten sposób nie wolno postępować ani karać ludzi, bo nie ma za co. Ja mówię, a teraz pokaż mi ym, to drzewo, w które mój mąż wjechał, pieska, którego przejechał, kota, a nie daj Boże człowieka, którego potrącił. Czy potrafisz mi wskazać poszkodowanego?
No nie, no nie ma. No ale są takie przepisy. I co ja wtedy robię? Działając w prawie naturalnym, ale do porodu przypomnijcie mi, żebym wróciła. Yy, pokazuję wszystkie deklaracje, które zawiozłam do Warszawy, do odpowiednich urzędów, do jakich? M S W I A, Sejm i Senat, yy, Kancelaria Prezydenta, Kancelaria Premiera, Sąd Najwyższy. Ja się pofatygowałam. Ja mam wszędzie y, pieczątki z tych wszystkich biur. I to są moje deklaracje, które określiłam się jako, jako żywy człowiek, nie podlegający pod ich jurysdykcję. Bo ja tłumaczę ludziom bardzo dobitnie pewne rzeczy. Urząd Skarbowy, Sanepid, yy, jakakolwiek inna firma, bo to są firmy. To są firmy. Skąd ja to wiem? Bo są zarejestrowane te wszystkie firmy w odpowiednich rejestrach w Waszyngtonie, mają numer D U N S, mają numer N I P, mają numer REGON. To wszystko są prywatne firmy nastawione na zysk. I teraz policja również. No i policja również. I ja mówię tak do tego policjanta, otóż widzisz, dobry człowieku, zwracam się do ludzi dobrodzieju, dobrodziejko, bo słowa mają moc. A słowo dobro niesie w sobie po prostu samo w sobie dobrodziej się, prawda? W przeciwieństwie do złodziej. Dziej się zło, czyli ja podejdę do ciebie i ukradnę ci coś, prawda? Złodziej. Zabi- złodziej. To nie tylko, że materialnie, ale mogę cię, no nie wiem, nadepnąć, kopnąć. To jest wszystko to, to w moim odczuciu złodziej, tak? Bo jeśli chodzi o prawo naturalne, to tak naprawdę ja mam tylko jedno zdanie. Czyń dobro bez krzywdy dla kogokolwiek. I to jest wszystko. To koniec. Czyli szanuj drugiego, jak tak traktuj drugą istotę, jak sam chciałbyś być traktowany. To jest dla mnie tak jakby no najważniejsze, tak? W tym, w tym, w tym, w tym naprawdę całym takim galimatiasie. I jeśli my zrozumiemy, że my wszyscy, jak jeden mąż, pochodzimy z jednego źródła, jesteśmy jednością, bo tak jest. I wszyscy, jedni okrężną drogą, tak jak ja, drudzy może pionowo, ale na szczyt góry dojdą. Każdy z nas, każdy z nas zrozumie, że nie, że dziel i rządź to nie jest nasze. To nie jest nasze, to nie jest ludzkie, to nie jest duchowe. To jest obca cywilizacja, która mówi dziel i rządź. Zobaczcie, rządzić. Chciałbyś mną rządzić? Chciałbyś? Ja tobą też nie. I jak komukolwiek na przykład zadaję tego typu pytania, tak, czy, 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 czy no może, może tym u, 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 urządu, to może nie, może oni chcą, ale to są po prostu też nasi bracia, nasi, na, nasze siostry. Ja to czasami mówię, lekko obsunięte w rozwoju. Bo czy można wymagać od dziecka trzyletniego na przykład, żeby umiało całki, jakieś tam procenty, czy mamy prawo tego wymagać od tego dziecka? No nie, prawda? Wszystko w swoim jakby czasie. I oni też dojdą do wszystkiego, tylko że poprzez proces zwany socjalizacja, Czyli szkolni, szkodnictwo zwane szkolnictwem. <laughs> Wyprano nam do tego stopnia mózgu, mózgi i nam po prostu oddzielili nas jeden od drugiego, tak? Że, ale wiecie, co to jest to rozdzielenie jeden od drugiego? To jest konstrukt zwany ego, prawda? Że ja to jestem ja, a ty to jesteś ty, to nieprawda, bo ty to inna ja, <laughs> a ja to inny ty, tak naprawdę. I to jest, to jest, to jest lustro, tak? Więc w momencie, kiedy my rozumiemy, tak jak ja to zrozumiałam, to poczułam wolność. Najnormalniejszą w świecie wolność. Ja nie muszę się z nikim porównywać, nie mam takiej potrzeby. Yy, jakoś ta, ja, po prostu ja to, ja uzyskałam tę wolność, ale kiedy? Natomiast już my, mając wiedzę, możemy te nasze malutkie dzieciaki prowadzić w taki sposób, że nie będą musiały być straumatyzowane tak jak ja, dochodzić przez sześćdziesiąt lat do tej wiedzy, tylko one już od samego początku będą wiedziały. Czyli tak, wracamy. Poród naturalny. Wiecie, na czym polega poród lotosowy? Lo, ja powiem w skrócie, ok? Poród lotosowy. Więc tak, nie rodzimy w szpitalu. Ja to bym się mogła rozwodzić teraz o, o historii pierwszych szpitali, dlaczego one powstały, tak, żeby ludzie wiedzieli, bo to nie jest nic dobrego. Rodzimy w domu. Rodzą tak naprawdę dwoje stwórców, czyli kobieta i mężczyzna. Znowu ten mężczyzna został odsunięty jakby, a ten, dobra, chwila przyjemności, a reszta to wszystko już na tą kobietę spada, tak? Zobaczcie, nawet słowa, które tak bardzo ranią mnie. Ciąża albo brzemienna. Fu, fu, fu. I jeszcze raz fu tym słowom. Dlaczego? Bo zobacz, ale ciąża, mi coś ciąży. Przecież ja noszę pod sercem yy, stworzenie dwojga kochających się cudownych ludzi. Więc jak mi to może kurczę ciążyć? Ja nie rozumiem tego. Ja nie chcę takiego słowa. Chyba że to zostało po prostu coś bardzo brzydkiego się zadziało, no bo ja wiem, że no zło myślami ludzkimi się zadziewa, jakiś gwałt czy coś takiego, czy powiedzmy sobie niezła impreza i nagle, i wtedy mówię tak, to jest ciąża. Bo wtedy to, nie, to, to dziecko nie przyszło na świat jako owoc cudownej miłości dwojga stwórców, tak? Tylko jako akt tylko i wyłącznie fizyczny i to, to nie jest dobre. To nie jest dobre. W, w stworzeniu tak naprawdę, w poczęciu, to nie biorą tylko udział kobieta i mężczyzna. Bierze ten tak zwany Duch Święty, czyli Stwórca. On, to jest ten trzeci element, o którym się zapomina tak naprawdę. Aha, to on jest najważniejszy. No więc dobra, więc jest ym, poród naturalny, czyli jest mama, jest tata i rodzi się dziecko. I to wcale nie jest tak, że mężczyzna, tak jak teraz modne się porody w szpitalach, ale one się nazywają rodzinne, że tatuś stoi i tam pyk i obcina tą pępowinę, a nie ten tak zwany doktor. Wytłumaczę wam, co znaczy doktor.
Doktor, ten, który dokuje towar. Jeżeli, bo to jest prawo morskie tutaj na planecie Ziemia. Jeżeli przypływa statek do portu, tak, z towarem, to gdzie to się go rozładowuje? W dokach. A jak się nazywają ci pracownicy? Dokerzy, tak? Porównajcie sobie doker i doktor, też to jest to samo. Jeżeli rodzimy w szpitalu, doktor ma obowiązek em, zarejestrować towar, rozładować go i tak dalej. Czyli bo my jesteśmy traktowani w szpitalach, on ma taki obowiązek, doktor. Więc jeśli rodzimy w domu, poród jest, tylko jest tata i tylko jest mama. I mówię, to on nie musi być przy tym samym akcie, powiedzmy sobie, przejścia na ląd z wód płodowych kobiety. Nie. Kobieta rodzi w wodzie przede wszystkim. To są jakieś miski, to są jakieś wanny, prawda? I w momencie, kiedy to dzieciątko w radości, a nie w bólu, nasz Stwórca nie dał nam, nie chciałby, żebyśmy, żeby jego ukochane dziecko, człowiek, rodziło się w bólu. To jest bzdura. My w to uwierzyliśmy i to mamy nieprawda. Nieprawda. Ja znam istoty, znam. Nie, ja sama rodziłam w bólach. Wtedy nie było świadomości, ale znam istoty, które urodziły właśnie w domu lotosowo, bo co to znaczy lotosowo? Że no, jest w wodzie i wtedy tatuś kochany bierze to dziecko z kobietą, obmywa, kładzie do, do, do łóżka i nie obcina tej pępowiny. Poród lotosowy polega na tym, że nie obcina się pępowiny. Pępowina jest połączona z łożyskiem i ta pępowina, a to łożysko cały czas jest dla tego dziecka. Po prostu pracuje, tak? To dziecko cały czas ma kontakt. I w momencie, kiedy odpada ta pępowina, bo odpada sama, może być po trzech, czterech, może być po dziesięciu dniach. Znam takie przypadki, że po dziesięciu dniach dopiero ta pępowina odpadła. Yy, I to jest tak na płaszczyźnie jakby mentalnej, to jest pierwsza samodzielna decyzja tej tutaj nowo wcielonej duszy. Czyli odpa- o, o, i wtedy, jeżeli to jest tak zrobione, to wtedy to dziecko potrafi samo przez całe swoje życie podejmować właściwe decyzje. Właściwe decyzje, bo ja widzę tu przy orgonitach na przykład, tak jak jestem, przychodzi, a nawet dzisiaj to daleko nie trzeba szukać, ale no to tak, ale ja którą mam zawieszkę, ale którą mi pani poradzi? A ja mówię tak, figa z makiem, człowieku, ja tobie nie poradzę, nie dlatego, że jestem taka śmaka owaka, tylko żeby ciebie wznieść, żebyś sam po prostu umiał samodzielnie podejmować decyzje, a nie kierować się, nie wiem, mną, tobą i tak dalej. Nie. Po prostu ty sam zdecyduj sercem, czy jakby zwróć się do siebie, a nie na zewnątrz, czyli w tym wypadku do mnie. No więc to jest tak, pierwsze, to jest, ta, to jest natura, naturalne przyjście danego dziecka. I teraz tu na końcówkę wykładu trafiłam, że yy, edukacja domowa, prawda? Że nie idzie nasz tak zwana pociecha, czyli dziecko, nie idzie do żadnego żłobka, nie idzie do żadnego przedszkola, nie idzie do żadnej szkoły tej takiej, wiecie, tej państwowej, gdzie dziecko siedzi czterdzieści pięć minut, ma pięć minut przerwy albo dziesięć minut przerwy i, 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 i kto? Kto to pomyślał? Przecież to jest wbrew naturze dziecka, tak? I to wszystko od samego początku dzieje się wbrew, wbrew nam. Nam się wmówiło, że trzeba na przykład, żeby mieć dobre życie, to najlepiej by mieć prestiżowy zawód, typu, nie wiem, sędzia, prawnik, doktor, prawda? I że wtedy będziemy cenieni, wtedy będziemy mieć dużo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Kto tak powiedział? System tak powiedział, prawda? A jeżeli ile, ile ludzi spotkali, spotkaliście się z czymś takim, że mm, ale chciałem się, interesowałem się od dziecka ziołami, albo malowałem, yy, albo śpiewałem, tak muzykowałem, ale rodzice powiedzieli, nie, z tego nie będziesz miał pieniędzy, musisz mieć jakiś taki tak zwany prestiżowy zawód, tak? A to jest nieprawda, bo to jest zabijanie tak naprawdę tego, co w nas w środku, czyli nasza intuicja, czyli nasza dusza. Każda dusza zeszła tu z własnym, z odpowiednim programem. I fajnie było, żeby ten program był realizowany, a nie zabijany. I teraz y, ja wam powiem, jeśli chodzi o mnie, w jaki sposób ja, nie, bo czasami mówię, o, to ta, co walczy z tym systemem. I ja mówię, błąd, błąd i jeszcze raz błąd. Ja z nikim ani z niczym nie walczę. System sobie ukochałam i powiedziałam, kochany systemie, ty mi służysz, a nie ja tobie. W ten sposób. I y, przeczytam tutaj bardzo ważne coś. Tutaj mam wszystkie moje deklaracje i tak dalej, ale żeby ludzie po prostu wiedzieli, jak zostaliśmy oszukani. W Polsce obowiązuje tak zwane prawo kanoniczne. Ja tutaj mam od którego i tak dalej, to nie będę, ale przeczytam coś, co jest bardzo, ale to bardzo ważne. O, to jest reguła kanon dwadzieścia jeden dwadzieścia cztery. Gdy osoba ponownie określi swój status, słuchajcie uważnie, gdy osoba ponownie określi swój status żywego człowieka, to jest ważne, żywego człowieka, bo oni nas traktują jako martwych, ja nie będę się rozwodzić nad tym, ale, ale taka jest prawda. Wówczas zarząd powierniczy, Setakuwi, w skrócie powiem, ten, ten zarząd, który nas zniewala, zostaje z mocy prawa rozwiązany. Rozumiecie, jakie to jest ważne? A to w Polsce obowiązuje. A osoba ta ponownie uznawana jest za beneficjenta lub wyżej pozycji w zarządzie powierniczym. W każdym wypadku dochodzenie podatków dochodowych, kiedy ten yy, Cestui Que Vie został rozwiązany i brak jest martwej osoby prawnej, ciała korporacyjnego, której można by użyć jako argumentu do roszczenia najmu, jest bezprawne i stanowi poważne, sprzeczne z prawem oszustwo. To jest bardzo ważne, ja to będę mówić gdziekolwiek tylko jestem, żeby ludzie sobie wreszcie to uświadomili, tak, że oni sami, ale to jest, to jest prawo, które oni stworzyli, tak zwani oni, kto to są ci oni, prawda? Ci u władzy, no może krótko powiem, tak, którzy za nas decydują, co mamy czynić. I jeśli my te wszystkie deklaracje yy, złożymy w, u, w odpowiednich urzędach, czyli deklaracja samostanowienia, deklaracja wolności, obalenie domniemania. Co to znaczy obalenie domniemania? Ja powiem, obalenie domniemania, bo cały wszechświat opiera się na domniemaniu. Jeżeli my nie wniesiemy jakiegokolwiek sprzeciwu, to jakakolwiek firma uznaje, że myśmy się na to zgodzili. Jest taki artykuł, o, bardzo, bardzo ważny, to jest sto dwadzieścia dwa a K P A, Kodeks Postępowania Administracyjnego, który dokładnie mówi, co to jest milcząca zgoda. Więc jeżeli dostajemy na przykład um, pisemko, podatek od nieruchomości, zobaczcie, przez nikogo on jest niepodpisany, to nie jest żadna faktura, to jest nic, to jest śmieć tak naprawdę. I jeżeli my od tej decyzji na przykład nie złożymy sprzeciwu, no to urząd gminy czy tam miasta domniemuje, że my się na to zgadzamy. Wszystkie podatki zaksięgowane są jako darowizna, bo myśmy się na to zgodzili. Niestety, ale tak. Oczywiście jest to nasza zgoda nieświadoma, niemniej jednak ym, uświadomić to sobie można, że nie trzeba walczyć z systemem, absolutnie nie. Wystarczy go sobie ukochać, poznać zasady gry i grać z nimi w tę grę, tak jak ja to wszystko czynię. Panować nad słowami, prawda? Bo mm, na przykład, aha, no znać też no troszeczkę psychologię, bo dlaczego ja sobie sama wymyśliłam coś takiego, czyń dobro, bez krzywdy dla kogokolwiek? Dlatego, że większość ludzi działających w prawie naturalnym mówi tak, nie krzywdź i nie pozwól, żeby drugi krzywdził ciebie i innych. I teraz patrzcie, wiemy, że podświadomość nie przyjmuje słowa nie. Więc jeżeli ja odrzucę słowo nie, to ja mam krzywdź, prawda? I pozwól, żeby drugi krzywdził ciebie. Mi się to nie podobało, dlatego ja i zachęcam, zmieniłam to sobie i zachęcam każdego do własnej kreacji, żeby to wszystko właśnie czynił tak jak czuje, tak? W zgodzie z sobą, z własną kreacją, bo tak naprawdę my wszyscy mamy cząstkę Boga w sobie. Więc yy, warto to wiedzieć i użyć tych cech, które zbliżają nas do boskości, a więc kreacji między innymi, prawda? No, mówię, ja tutaj, no może już skończę, bo tutaj yy, dużo ludzi i tak dalej, ale mam te książki, które chciałabym polecić dla tych, którzy yy, chcą coś czynić. To ja Polecam z całego serca, warto przeczytać. To jest tak, Hans Mayer, Hans Xavier Mayer, Wiedza podstawowa. W takiej biała, biała książeczka. Dalej. Mary Elizabeth Craft. Jak przechytrzyłam każdą demokratycz-, de, każdą biurokratyczną agencję konfiskaty gotówki znanej człowiekowi. Doskonała pozycja. O, i jeszcze jedna. Wręcz doskonała. Ja z niej korzystam i pomagam ludziom w redagowaniu pism. Poznaj swojego chochoła. Tutaj mamy genialne trzy zdania. Jeśli ktoś przychodzi do nas z łapką wyciągniętą po pieniądze, czy to jest sanepid, czy to jest urząd skarbowy, a cholera wie kto jeszcze, nieważne. Wówczas ja yy, czytam, ja przeczytam te trzy yy, zdania, bo one są genialne. Ja z tego korzystam i dobrze na tym wychodzę. Bo my nie mamy podpisanej żadnej umowy. Czy ty podpisywałeś umowę z Urzędem Skarbowym? Tak, jeśli, jeśli masz zarejestrowaną działalność, to tak. To już wtedy jest umowa i to niestety mają wtedy prawo. Ale czy ja z Urzędem Gminy podpisywałam jakąkolwiek umowę? Nie przypominam sobie. Więc jeśli, a, albo z policją, albo z rządem. Po pierwsze, ja nie wybierałam tego rządu, a teraz y, dlaczego? Ja mam też takie oświadczenie. Przed każdymi wyborami niosę do Urzędu Gminy oświadczenie, że ja nie biorę udziału w, tych, w tej szopce zwanej wyborami. W związku z tym według Konstytucji artykuł cztery dwa naród sprawuje władzę bezpośrednio lub pośrednio poprzez swoich przedstawicieli. Ja zachowałam przy sobie tę energię i ja nie głosuję, dlatego ja nie, nie jestem ich pracownikiem, ponieważ ja nie wybrałam żadnego pośrednika. Ale wracając do tych, to jest umowa, posłuchajcie, bo to jest po prostu, no to jest, no, no wymiata wszystko, wszystko. Więc dostajecie pisemko, że macie coś tam zapłacić. Z sądu, z policji, z urzędu gminy, podatek od nieruchomości, cholera wie co jeszcze. Więc piszemy tak. Słuchajcie, ja to opowiem w pierwszej osobie, czyli że jako ja. Zgadzam się zapłacić wszelkie zobowiązania finansowe, które zgodnie z prawem mogę być wam winna, pod warunkiem, że punkt pierwszy. Dostarczycie mi walidację długu, czyli faktyczne księgowanie. Już widzę, jak Urząd Skarbowy wystawia fakturę albo Urząd Gminy, prawda? <laughs> Ha, ha, ha. Widzicie, jaki to szwindel? Teraz tak, dwa. Dostarczycie mi weryfikację waszych roszczeń wobec mnie, czyli podpisaną fakturę. Pyk. I punkt trzeci. Dostarczycie mi oryginał bądź kopię umowy wiążącej obie strony, mnie i waszą firmę. Słuchajcie, przeanalizujcie sobie te trzy punkty, które ja przeczytałam i zdajcie sobie sprawę, jakie macie narzędzia tak naprawdę w rękach. Czy nam potrzeba jakich, jakiejkolwiek walki? No nie. Oni sami dają nam, tylko też mi się czasami wydaje, że internet to jest jakby strzał w kolano. Bo jak nie było internetu, no to kto by sobie kupił wszystkie te księgi typu kodeks karny, K P A, K C, no, no, no i jeszcze to wszystko przeczytał, prawda? A teraz jak ktoś się powołuje na odpowiedni artykuł, no to ja myk, pyk, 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 wujek Google wszystko mi powie, artykuł taki i taki, treść taka, ja to wszystko mam. Tylko na to potrzeba, mówię, dużo, dużo czasu, a tu już się zrobił taki harmider, najwyżej dokończymy później. Dziękuję bardzo.